Teatrzyk Zielone Oko.
Pięć pestek pomarańczy.
Było to w ostatnich dniach września. Przez cały dzień padał zimny jesienny deszcz. Wicher wył bez przerwy. Tego wieczoru Sherlock Holmes siedział przy kominku i z posępną miną przerzucał swe notatki o zbrodniach, a ja... Ja zajęty byłem lekturą pasjonujących opowiadań Clarka Russella, gdy wtem... Co to, dzwonek? Ciekawe, komu się chce wychodzić w taką pogodę. Yy, Może to któryś z twoich przyjaciół.
Nie mam żadnego oprócz ciebie.
O, Holmesie.
Nie jestem zbyt towarzyski.
A więc to zapewne jakiś klient.
W takim razie musi to być coś poważnego. Nikt nie wybrałby się z jakąś błahostką o tej godzinie i w taką pogodę.
A proszę! Dobry wieczór, dobry. Proszę tu bliżej, proszę.
Mam nadzieję, że panu nie przeszkadzam.
Proszę siadać.
O, przepraszam, zdaje się, że zamoczyłem podłogę.
Nie.
Nic nie szkodzi, nic nie szkodzi.
Głupstwo, głupstwo.
Proszę łaskawie podać palto i parasol. Powieszę je przy kominku, szybciej przeschną. <clears throat> Widzę, że pan przyszedł z południowo-zachodniej dzielnicy.
A tak, z Horsham. Skąd pan wie?
Biała, kredowa glina na czubkach pańskich butów wskazuje na to.
A, tak.
Proszę siadać, proszę siadać.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo panom. Dziękuję. Przyszedłem po radę. Wiele słyszałem o panu. Major Prendergast opowiadał mi, jak go pan uratował przed skandalem.
Ach, tak, tak. Niesłusznie oskarżono go o morderstwo.
Mówił, że pan potrafi rozwiązać każdą zagadkę.
O, przesada.
I że nikt jeszcze nie zdołał pana pokonać.
Nie, nie przesadzam.
Pokonano mnie cztery razy. Trzy razy mężczyźni i raz kobieta.
Och, cóż to znaczy wobec pańskich sukcesów?
<laughs> Istotnie, przeważnie mi się wiodło.
No więc może i w moim przypadku tak będzie.
Proszę łaskawie przysunąć fotel do kominka i opowiedzieć, o co chodzi.
Tak, to niezwykła sprawa.
Nie powierzają mi innych, łaskawy panie. Jestem ostatnim ratunkiem w beznadziejnych sprawach.
Wiem. Wiem, mimo to sądzę, że przy całym swoim doświadczeniu nie miał pan jeszcze do czynienia z tak tajemniczym i niewytłumaczalnym splotem wypadków jak te, które zdarzyły się w mojej rodzinie.
O, zaczyna być to ciekawe. Słucham. Może zaczniemy od najważniejszych faktów.
Nazywam się John Openshaw.
Mhm.
Ja sam mam mało wspólnego z tą okropną sprawą. Dotyczy ona jednak moich najbliższych. Zacznę od początku.
Bardzo proszę, bardzo proszę.
Mój stryj Eliasz wyemigrował za młodu do Ameryki i tam, na Florydzie, założył dobrze prosperującą plantację. W czasie wojny domowej dosłużył się stopnia pułkownika. Po kapitulacji generała Lee wrócił na swoją plantację i żył tam jeszcze kilka lat. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku wrócił do Europy i nabył majątek w pobliżu Horsham w Sussex. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku zamieszkałem u stryja. Hmm. Darzył mnie wyjątkowym zaufaniem z jednym zastrzeżeniem. Nie wolno mi było wejść do stale zamkniętej rupieciarni na poddaszu, gdzie stryj przechowywał kufry i walizy. Otóż pewnego dnia w marcu do stryja przyszedł list z zagranicy z Pondicherry. Było to bardzo dziwne, bowiem z nikim nie utrzymywał kontaktów.
Tak.
Gdy rozdarł kopertę, wypadło z niej pięć pestek pomarańczy i rozsypało się po stole.
Co?
Pięć pestek pomarańczy.
Roześmiałem się na ten widok, ale śmiech zamarł mi na ustach, gdy spojrzałem na stryja. Oczy wyszły mu na wierzch, zbladł i osłupiałym wzrokiem patrzył na kopertę. K, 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 wykrzyknął. Boże, dawne grzechy mnie ścigają.
Ciekawe.
Spytałem go, czy to coś znaczy. Odpowiedział, że śmierć. Potem hmm. zamknął się w swoim pokoju. Obejrzałem list. Na kartce były naskrobane trzy litery K i nic poza tym. Nie wiedziałem, co tak przeraziło stryja. W chwilę potem wezwał mnie do siebie. Na biurku stała mała mosiężna szkatułka, na której wieczku wyryta była trzykrotnie litera K. Była niedomknięta, tak.
Tak.
A w środku leżały jakieś papiery. Kazał mi napalić w kominku i wezwać adwokata Forthama. Gdy wróciłem z adwokatem, szkatułka była pusta. Na palenisku leżała kupka czarnego popiołu po spalonych papierach. Stryj oznajmił, że cały majątek pozostawiam mojemu ojcu, potem dziedziczyć miałem ja.
Gratuluję.
<laughs> Powiedział też, że przykro mu, iż zostawi mi tak wątpliwe dziedzictwo, ale trudno przewidzieć, jak się sprawy obrócą. Przez następne dni stryj dużo pił. Często wpadał w szał. Biegał wtedy po ogrodzie z rewolwerem w ręku i krzyczał, że nikogo się nie boi. A gdy atak mijał, uciekał przerażony do pokoju i ryglował za sobą drzwi.
Jednego dnia znaleźliśmy stryja leżącego w małym stawie w ogrodzie, twarzą do dna.
Współczuję.
Dziękuję panu. Staw był płytki, a na ciele zmarłego nie znaleziono żadnych śladów. Policja orzekła, że to samobójstwo. Ojciec mój odziedziczył jego posiadłość i kilkanaście tysięcy funtów.
Chwileczkę. Pańskie opowiadanie jest pasjonujące. Jest pasjonujące. Czy pan mógłby powiedzieć dokładnie, kiedy stryj otrzymał list, a kiedy popełnił domniemane samobójstwo?
Oczywiście. List nadszedł dziesiątego marca tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku, a stryj zmarł w siedem tygodni później, drugiego maja.
Dziękuję, proszę mówić dalej.
Ojciec zamieszkał w Horsham na początku tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku i aż do stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku żyliśmy w spokoju. czwartego stycznia, gdy siedzieliśmy razem przy śniadaniu, ojciec nagle krzyknął przerażony. Zobaczyłem, że w jednej ręce trzymał otwartą kopertę, a w drugiej pięć suchych pestek pomarańczy. Gdy opowiadałem mu poprzednio o takim samym liście do stryja, wyśmiał mnie i nazwał to bzdurną historią. Teraz jednak, gdy jemu przydarzyło się to samo, był przerażony.
Pięć pestek pomarańczy.
Właśnie, spytał mnie, co o tym myślę. Obejrzałem list. Pod trzema literami K było napisane: papiery połóż na zegarze słonecznym.
Gdzie?
W ogrodzie jest słoneczny zegar.
Rozumiem.
List wysłany był z Dundee, ze Szkocji. Mimo moich nalegań ojciec nie zgodził się na zawiadomienie policji, uznając list za głupi żart. Trzy dni później pojechał w odwiedziny do komendanta jednego z fortów na Portsdown Hill. Nazajutrz otrzymałem depeszę, że ojciec wpadł tam do jednej z kredowych sztolni, doznał pęknięcia czaszki i zmarł w szpitalu.
<clears throat> Czy przeprowadzono jakieś śledztwo?
No cóż, bardzo pobieżne. Stwierdzono, że ojciec wracał o zmroku, nie znał okolicy, a sztolnia nie była ogrodzona.
Tak. Tak.
Policja orzekła, że był to nieszczęśliwy wypadek.
Czy pan powiedział im o tych listach?
Nie. Nie. Natomiast sam zbadałem wszystkie okoliczności wypadku. Nie było śladów gwałtu ani walki. Nikogo obcego nie widziano w pobliżu. A jednak byłem niemal pewny, że ojciec mój padł ofiarą jakiegoś spisku. Zginął w styczniu tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku. Od tego czasu upłynęły dwa lata i osiem miesięcy. Żyłem przez ten czas spokojnie. Zaczynałem już mieć nadzieję, że przekleństwo ciążące na naszej rodzinie skończyło się.
Gdy i na mnie przyszła kolej. Proszę. Oto koperta. W środku jest to samo.
Dziękuję.
Pięć pestek pomarańczy, a na kartce proszę o litery K, K, K.
No tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I słowa połóż papiery na słonecznym zegarze. No cóż, <laughs> prawdę mówiąc, jestem zupełnie bezradny. Czuję się tak, jakbym miał do czynienia z diabelskimi mocami.
Ależ mój panie, trzeba działać, bo inaczej będzie pan zgubiony. Tylko energiczna akcja może pana ocalić. Nie wolno zwlekać ani chwili.
Byłem na policji.
No i?
Wysłuchali mego opowiadania <laughs> z uśmiechem. Są zdania, że te listy to jakieś niewczesne żarty, a mój ojciec i stryj zginęli w nieszczęśliwych wypadkach.
Och, cóż za głupstwa!
No, przydzielili mi jednego policjanta do ochrony.
Czy przyszedł tu z panem?
Nie, nie, kazano mu pilnować mego domu.
Hmm. A czemu pan wcześniej do mnie nie przyszedł?
Ach, drogi panie Holmes, nie wiedziałem, co robić. Dopiero major Prendergast poradził mi pójść do pana.
Minęły już dwa dni, trochę późno.
Tak, tak, tak.
Czy ma pan jeszcze coś do dodania?
O tak, tak, chcę panu pokazać o ten kawałek spowiałego papieru. Kiedy stryj palił papiery, ta właśnie kartka wyfrunęła z pomiędzy innych i dzięki temu ocalała. Ale nie wiem, czy to może się do czego przydać.
No, zobaczymy, zobaczymy. Watsonie, przeczytaj z łaski swojej, czytaj.
No, proszę bardzo. Marzec tysiąc osiemset sześćdziesiąty dziewiąty. Czwartego przyszedł Hudson. Takie same poglądy. Siódmego poszczuto pestkami McCanleya, Paramora i Swena. Dziewiątego McCanley ulotnił się. Dziesiątego John Swen ulotnił się. Dwunastego odwiedziny u Paramora. Wszystko w porządku. A czy to pismo pańskiego stryja?
No to tak.
No i dziękuję panu. Dziękuję, a teraz do dzieła, panowie. Nie mamy ani chwili do stracenia. Pan musi wrócić do domu natychmiast.
Co, co mam robić?
Włożyć ten kawałek papieru do szkatułki, załączyć karteczkę, w której w najbardziej przekonywających słowach wyjaśni pan, że wszystkie inne dokumenty spalił pański stryj i nic więcej nie zostało.
Tak?
Potem y, postawi pan szkatułkę na zegarze słonecznym i to wszystko.
Tak, rozumiem.
Na razie, na razie proszę nie myśleć o zemście. Najpierw musimy zażegnać grożące panu niebezpieczeństwo. Potem wyjaśnimy tajemnicę i postaramy się ukarać winnych. Na razie oni są górą.
Och, dziękuję panu. Zrobię, jak pan radzi.
Proszę nie tracić ani chwili. Przede wszystkim proszę uważać, gdyż grozi panu zupełnie realne niebezpieczeństwo.
Och.
Jak pan wraca do domu?
Pociągiem z Waterloo.
O, nie ma jeszcze dziewiątej.
Na ulicach jest dużo ludzi. Myślę, że dotrze pan do domu bezpiecznie, lecz mimo to pan musi być bardzo ostrożny.
Mam przy sobie broń.
To dobrze, to dobrze. Jutro rano zabiorę się do tej sprawy.
Przyjedzie pan do Horsham?
Nie, źródła tej zagadki są w Londynie i tu będę ją rozwiązywać.
W takim razie przyjadę do pana za dwa dni z wiadomościami.
Zgoda, zgoda, zgoda. Do widzenia.
Do widzenia panu. <laughs> No co za fantastyczna sprawa. I co ty o tym myślisz?
To rzeczywiście niesamowita historia. A Johnowi Openshaw grozi niebezpieczeństwo, Watsonie.
Czy doszedłeś już, na czym to niebezpieczeństwo polega? Kim jest ten K K K? No i czemu, i czemu prześladuje tę nieszczęsną rodzinę?
Watsonie, zawsze starałem się wiedzieć wszystko to, co niezbędne mi jest do mojej pracy.
Tak, wiem.
Podejrzewam jednak, że w tej sprawie musimy sięgnąć do innych źródeł. Podaj łaskawie encyklopedię amerykańską na literę K.
Proszę bardzo, chwilę.
Zastanówmy się teraz, co da się wywnioskować. Przede wszystkim możemy być pewni, że pułkownik Openshaw musiał mieć poważne powody do opuszczenia Ameryki. Człowiek w jego wieku niechętnie rezygnuje ze swoich zwyczajów i zamienia cudowny klimat Florydy na odludne życie na angielskiej prowincji.
Tak. Hmm.
Jego daleko posunięte zamiłowanie do samotności w czasie, gdy zamieszkał w Anglii, pozwala przypuszczać, że bał się kogoś lub czegoś, Watsonie. A co to było? Możemy dojść, zastanowiwszy się nad złowieszczymi listami odebranymi przez niego i jego spadkobierców. Czy zwróciłeś uwagę na stemple tych listów?
A tak, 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 tak. Pierwszy był z Pondicherry, drugi z Dundee, a, a trzeci z Londynu.
Tak? Z Dundee? Z Londynu, ze wschodniej dzielnicy Londynu. Jakie wnioski ci to nasuwa?
Zaraz, zaraz. Pondicherry, Dundee... No. Wszystko to są porty.
Braw, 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 doskonale, Watsonie.
Nadawca musiał więc znajdować się na statku.
Mamy już klucz do tajemnicy, a więc jest rzeczą prawdopodobną, iż piszący te listy znajdował się na statku.
Hmm.
Teraz, Watsonie, teraz zastanówmy się nad inną okolicznością. W przypadku listu z Pondicherry od groźby do jej wykonania upłynęło siedem tygodni, natomiast w przypadku listu z Dundee trzy do czterech dni. Czy to ci nic nie mówi?
No jak to nie? No ci pierwsi mieli większą odległość do przebycia.
Ale list też.
A, a, a to, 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 to co z tego?
Możemy założyć, Watsonie, że statek, na którym znajduje się ten człowiek, czy ludzie, jest żaglowcem. Gdyby ci ludzie z Pondicherry płynęli parowcem, przybyliby prawie jednocześnie z listem.
No tak.
Ponieważ jednak upłynęło siedem tygodni, zanim się zjawili, sądzę, Że należy to przypisać różnicy czasu między datą przybycia do Anglii statku wiozącego list i żaglowca z nadawcą listu na pokładzie.
No to zupełnie możliwe.
Więcej niż możliwe, Watsonie, prawie pewne. I teraz rozumiesz, czemu ten trzeci list, nadany w Londynie, zapowiada bezpośrednie niebezpieczeństwo.
A, ale co może być powodem tak bezlitosnego prześladowania?
No, Watsonie, komuś musi niezmiernie zależeć na dokumentach przechowywanych przez Openshawa. Dla mnie jest jasne, że tych ludzi musi być paru.
Paru?
Paru, co najmniej paru. Jeden człowiek nie mógłby dokonać dwóch morderstw tak, by oszukać władze śledcze. Musiało być ich kilku, ludzi zdeterminowanych i przebiegłych. Postanowili zdobyć te papiery za wszelką cenę. Widzisz więc, Watsonie, że pod literami K K K ukrywa się nie człowiek, lecz cała organizacja.
Ale jaka?
Czy nigdy nie słyszałeś o Ku Klux Klanie?
Nigdy.
To poczytaj sobie.
K, K, Ku... Ku Klux Klan. Tajna organizacja zawiązana przez eks-konfederatów w Stanach Południowych po wojnie Północy z Południem. Działała głównie w Luizjanie, obu Karolinach, Georgii i na Florydzie. Miała cele polityczne, terroryzowała murzynów, a przeciwników mordowała lub wypędzała z kraju. Przed popełnieniem zbrodni Ku Klux Klan wysyłał zwykle upatrzonym osobom ostrzeżenie, najczęściej w formie dębowych liści, pestek dyni lub pomarańczy. Ach! No tak, w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym działalność Ku Klux Klanu nagle osłabła, później notuje się tylko sporadyczne wystąpienia tej organizacji. No tak, teraz to rozumiem.
Ale zauważ, Watsonie, że nagłe załamanie się działalności Ku Klux Klanu zbiega się z wyjazdem Openshawa z Ameryki wraz z dokumentami. W tych papierach mogły figurować nazwiska znanych ludzi i być może wielu z nich nie zaśnie spokojnie, dopóki ich nie odzyska.
No a więc kartka, którą widzieliśmy...
Potwierdza nasze przypuszczenia. Było tam napisane, poszczuto pestkami A, B, C, co znaczy, że osobom tym wysłano ostrzeżenie.
No tak.
Potem były kolejne wzmianki, że A i B ulotnili się, czyli wyjechali, a C złożono wizytę.
Holmesie.
Obawiam się, że z tragicznym dla niego wynikiem. Myślę, mój drogi, że uda nam się rzucić trochę światła na tę ponurą aferę.
Od czego dzisiaj zaczniesz?
To zależy od wyników pierwszych badań. Pewnie jednak będę musiał jechać do Horsham.
A czy nie zaczniesz właśnie od tego?
Nie, najpierw pójdę do City.
Hmm. Holmesie, słuchaj, już za późno. Patrz, patrz. Tragiczny wypadek przy moście Waterloo.
Hm, tego się właśnie bałem. Jak to się stało, Watsonie?
Teraz ci przeczytam. Wczoraj wieczorem między dziewiątą a dziesiątą policjant Cook, który miał służbę przy moście Waterloo, usłyszał wołanie o pomoc i plusk wody. Noc była niezwykle ciemna i burzliwa, to też mimo pomocy przechodniów nie udało się uratować ofiary. Zaalarmowano policję rzeczną, która wyłowiła zwłoki młodego mężczyzny. Na podstawie znalezionych przy nim dokumentów ustalono, że był to John Openshaw, zamieszkały w Horsham. Prawdopodobnie śpiesząc się na ostatni pociąg odchodzący ze stacji Waterloo, Denat zmylił w ciemności drogę i wszedł na brzeg przystani dla statków rzecznych. Żadnych śladów obrażeń nie stwierdzono. Niewątpliwie był to, posłuchaj, niewątpliwie był to nieszczęśliwy wypadek, hmm. który powinien zwrócić uwagę władz na niedostateczne zabezpieczenie przystani na rzece. Nie, no to straszne. Straszne.
Tak, przykry cios dla mnie.
Straszne.
Wiem, że to bez wątpienia brzydkie uczucie, ale boleśnie została zraniona moja duma.
Och, Holmesie.
Teraz zostałem dotknięty osobiście i mogę ci zagwarantować, Watsonie, że nakryję tę szajkę.
Hm.
Biedny Openshaw.
Biedny.
Przyszedł do mnie po pomoc, a ja wysłałem go na śmierć. Diablo chytra szajka. Jak go tam ściągnęli? Hmm. Przystań leży nieco na uboczu. Nawet w taką pogodę na moście musiało być sporo ludzi. Tak, zobaczymy jednak, kto w końcu wygra. Wychodzę, Watsonie.
Na policję!
Nie, będę działał sam. Dopiero gdy osaczę tych ludzi, dam znać policji. Cały dzień byłem piekielnie zajęty.
No, jak ci się udało?
Dobrze.
Wpadłeś na ich ślad?
Mam ich w garści, Watsonie. Młody Openshaw wkrótce będzie pomszczony. Wiesz, odpłacimy im tym samym. To dobry pomysł.
A co masz na myśli?
Podaj mi pomarańcza.
Proszę bardzo.
Wyjmę pięć pestek i włożę do koperty.
Pięć pestek.
Na kartce napiszę S H dla J C. Jeszcze adres. Kapitan James Colquhoun na pokładzie Lone Star, Savannah, Georgia.
Tak?
Gotowe. Doręczą mu po wejściu do portu, Watsonie. <laughs> Założę się, że nie uśnie. Zrozumie, że to wyrok śmierci, tak jak w swoim czasie zrozumiał to Openshaw.
Holmesie, a kim jest ten kapitan Colquhoun?
O, to herszt szajki, Watsonie. Złapie i pozostałych, ale on będzie pierwszy.
A jak ich wyśledziłeś?
Cały dzień siedziałem nad rejestrami statków Lloyda i plikiem starych gazet, śledząc drogę każdego statku, który zawinął do Pondicherry w styczniu i lutym tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku. Naliczyłem trzydzieści sześć większych statków, które tam były w tym okresie. Z nich wybrałem Lone Star, gdyż po pierwsze wyruszył do Londynu, a po drugie był to statek amerykański.
No a co potem?
Tak. Co potem, Watsonie? Przejrzałem sprawozdanie z Dundee i upewniłem się w mych podejrzeniach. Przeczytałem, że Lone Star był tam w styczniu tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku. A potem sprawdziłem, jakie statki stoją teraz w Londynie.
No i?
Watsonie, Lone Star przybył w ubiegłym tygodniu. Pojechałem do basenu Alberta i dowiedziałem się, że statek odszedł w porze rannego przypływu do Savannah.
A co chcesz zrobić?
O, trzymam ich w ręku. Kapitan i pierwszy oficer są jedynymi Amerykanami z całej załogi. Reszta to Finowie i Niemcy. Wiem też, że tej dwójki nie było na statku ubiegłej nocy. Zanim żaglowiec dopłynie do Savannah, mój list będzie już tam parowcem pocztowym. A policja, Watsonie, dowie się, że żądamy wydania dwóch panów pod zarzutem morderstwa.
Och, Holmesie. Los potrafi jednak pokrzyżować nawet najlepsze plany. Mordercom nie było sądzone odebrać pięciu pestek pomarańczy, które by im powiedziały, że ktoś równie przebiegły depcze im po piętach. Tego roku jesienne burze i sztormy były długotrwałe i groźne. Długo czekaliśmy na wiadomość o Lone Star Savannah, ale na próżno. Dopiero po roku dowiedzieliśmy się, że gdzieś na dalekim Atlantyku widziano na falach szczątki rozbitego żaglowca z literami L S. No i już więcej nie słyszeliśmy o losie Lone Star.
Teatrzyk Zielone Oko przedstawił słuchowisko według opowiadania Artura Conan Doyle'a Pięć pestek pomarańczy. Przekład Tadeusza Ewerta, adaptacja Roberta Długoborskiego. Podajmy obsadę. Sherlock Holmes Piotr Fronczewski, doktor Watson Jerzy Tkaczyk, John Openshaw Wojciech Duriasz. Reżyseria Zofii Rakowieckiej, realizacja akustyczna Andrzeja Złomskiego.